Dzień dobry. Temat na dziś? Kąpiel leśna. Zapraszam. Kąpiel leśna to temat wymyślony w Japonii w latach bodajże 80. i u nich nazywa się to shinrin-yoku. No i polega ona na nieśpiesznej kontemplacji i zanurzeniu się w las, czerpaniu wszystkimi zmysłami. U nich taka aktywność zyskała wymiar praktycznie medyczny i może tak się zdarzyć, że jeżeli masz jakieś tam problemy z nerwicą, z nadciśnieniem, ze stresem, ze zmęczeniem, to lekarz może przypisać ci kąpiel leśną. Idea jest taka, że udajesz się gdzieś do jakiegoś w miarę gęstego lasu, w miarę gęstego parku i nieśpiesznie spacerujesz w nim, powiedzmy przez 2 godziny. W czasie tego spaceru powinieneś chłonąć las wszystkimi zmysłami, czyli wsłuchiwać się w naturalne odgłosy lasu, spoglądać na drzewa, co jeszcze? No może dotykać jakichś drzew, jeżeli masz się pod ręką. Smakować to może niekoniecznie, ale na pewno też wąchać tego wszystkiego, co się dzieje w lesie. Z punktu widzenia Europejczyka, czy nawet mieszkańca Polski, nie jest to nic szczególnego, bo <laughs> takie rzeczy się robi na przykład jak się jedzie do sanatorium. Często sanatoria są umieszczone właśnie w środku jakichś lasów. No i tam oprócz zabiegów i ogólnego odpoczynku zalecane jest właśnie spacerowanie po okolicznych terenach, które są właśnie często leśnymi parkami. Także niby szału nie ma, po prostu spacerowanie po lesie. No okazuje się jednak, że lekarze czy tam różne środowiska naukowców medycyny, <laughs> naukowców, którzy zajmują się medycyną konkretnie, stwierdzili, no dobra, ale może spróbujemy to zmierzyć i zbadać. No i faktycznie gdzieś tam pojawiają się mniejsze lub większe publikacje, jest coraz więcej ich, że faktycznie samo spacerowanie po lesie już może dawać efekty profilaktyczne, już daje jakieś mierzalne efekty w łagodzeniu różnych chorób. No i oczywiście nowotworu spacerem po lesie nie wyleczymy. Nie należy tutaj mylić tych zagadnień. Natomiast faktycznie możemy zaobserwować efekty przy poziomie stresu, przy właśnie jakichś problemach krążeniowo-naczyniowych. Już się pojawiają jakieś tam mierzalne No, mierzalne wyniki, które pokazują, że już jest lepiej przy korzystaniu z takich regularnych kąpieli leśnych niż przy ich braku. No i jak się mieszka w takim małym miasteczku jak Otmuchów, gdzie wokół są dwa dość solidne parki, czy to nawet już można powiedzieć lasy, a wokół jest ogólnie dużo przyrody, no to się tego nie odczuwa, no. O wow. Poszedłem do lekarza, on mi kazał chodzić po lesie, no. <laughs> Turbo porada. Natomiast jeżeli się mieszka w dużym mieście, gdzie typowy dzień wygląda na pobudce po nocy w szumiącym, dudniącym mieście, pojechaniu tramwajem do budynku korporacji, siedzenie w nim przez 8 godzin, powrót kolejnym tramwajem, odwiedzenie jeszcze centrum handlowego, żeby kupić coś do jedzenia, później powrót tramwajem z tego centrum handlowego do domu, ogarnięcie jakichś sprawunków na wieczór i pójście spać w dudniącym mieście i następnego dnia powtórka z rozrywki, no to faktycznie to robi różnicę, bo tam takich rzeczy nie ma, jak zapach drzew, jak wysokie drzewa, jak generalnie jak natura. Po prostu możemy zupełnie się tym rozjechać i na co dzień tego nie zauważymy. Natomiast po roku, po dwóch, po pięciu będziemy czuli, że nasze ciało mówi nam, że coś jest nie tak. Także kto wie, może i wielu osobom dałoby to nawet spektakularnie <laughs> duże i dobre, mierzalne wyniki. A teraz mała dygresja. Nie wiem, czy pamiętacie lipę, którą omawialiśmy 2 dni temu z Pawłem. No, co nie doczekała się dobrego zakończenia. Dzień po tym, jak nagraliśmy materiał, już w zasadzie się przewróciła. Teraz jestem 2 dni po. No i całkiem głęboko miała te korzenie i jednak nie dała rady, nie wytrzymała. <laughs> Tak, więc wygląda to w taki sposób. No i co z tego, co zrozumiałem od Pawła, który przeczytał plan ochrony bioróżnorodności tego obszaru, to idea jest taka, że to drzewo powinno zostać no w zasadzie zostawione tak jak jest. Ewentualnie te gałęzie powinny zostać przycięte, żeby tutaj nie powstał zator na tej rzeczce. No bo ona może mieć jednak jakieś znaczenie, powiedzmy przeciwpowodziowe potencjalne. Czyli te gałęzie tutaj, co są w tej rzeczce, powinny zostać przycięte, ale reszta, no ewentualnie tamto, co na pole rolnicze wchodzi, no to też ewentualnie powinno zostać przycięte. Ale reszta powinna zostać tutaj tak jak jest. No i pozwolić temu drzewu uzyskać drugie życie, czyli leżeć tutaj i zgnić, spróchnieć, stworzyć jakąś podstawę do rośnięcia jakichś grzybów, jakichś mniejszych lub większych roślinek.
No bo las jest znany z tego, że dla niego to nie ma różnicy tak naprawdę, czy to drzewo rośnie pionowo, czy rośnie poziomo, bo dalej może jakby kontrybuować do bioróżnorodności takie właśnie przewrócone drzewo. No tylko pytanie właśnie, co teraz będzie dalej z nim. Ja jeszcze tylko rzut oka na pozostałości systemu korzeniowego. W sumie ja się tym nie znam, ale może akurat jest to istotne z punktu widzenia tego, czy ta ścieżka została zrobiona dobrze, czy źle. Jak dla mnie, to po zabezpieczeniu tego miejsca przy ścieżce, żeby faktycznie nikomu się tu krzywda nie stała, to może tak pozostać. We Wrocławiu na przykład w parku Skowronim są takie przewrócone drzewa i one są jakby częścią tej infrastruktury parkowej i są podpisane cykl życia drzewa. I one po prostu mają za zadanie tam leżeć i gnić przez najbliższe 30 lat. Teraz jeszcze widać, że tam są całe konary. Widać, że tam było drzewo i że się to drzewo rozpada. Dzieciaki potem biegają, jest generalnie frajda. A za 10 lat będzie już po prostu kupka próchna, kupka gnijącej materii, która nie będzie już nadawała się do biegania po nim. Natomiast będzie faktycznie pokazywać kolejny cykl życia drzewa. A wracając do kąpieli leśnych, mnie absolutnie nie dziwi, że dla wielu osób faktycznie spacer po lesie, czy też seria spacerów może być bardzo dobra z punktu widzenia medycznego. Jednym z elementów tego całego procesu może być na przykład to, że nasze mózgi są stworzone do tego, żeby dobrze sobie radzić w środowisku leśnym. Środowisko zindustrializowane, przemysłowe, mieszczańskie, zabudowane, zabetonowane, to tak naprawdę ostatnie 400 lat, 500 lat, aż taki mocny z historii nie jestem, żeby dokładnie znaleźć ten moment. No natomiast tak nie było, jak jest teraz przez no praktycznie nigdy. <laughs> I nasze mózgi się do tego przystosują, no ale przystosują się w ciągu kilku tysięcy lat, pewnie kolejnych. Także po długim siedzeniu w środowisku miejskim zwykły powrót do środowiska leśnego może dla wielu osób być właśnie przełomowy i bardzo potencjalnie pozytywny. A mówię o tym dlatego, że jeżeli zapomnimy o zrównoważonym rozwoju i doprowadzimy do upadku infrastruktury leśnej, to odbudowanie jej no, zajmie nam kolejne 200-300 lat. No dobra, powiedzmy, że pierwsze efekty będą już po 100 latach widoczne. No bo jeżeli mamy takie duże rozbudowane drzewa i coś się z nimi będzie działo, no to nawet jeżeli zasadzimy na jego miejsce 10 drzewek, no to po dekadzie dwóch, no to będzie szkółka leśna. To będzie coś troszkę wyższe niż zbiór krzaków, troszkę gęstsze niż łąka. No i de facto beneficjentami właśnie kąpieli leśnych będą osoby, które będą z nich korzystały za kolejne 100 czy tam 200 lat. Także morał na dziś zabrzmi może jak początkujący druid. Szanujcie swoje drzewa, bo jak je stracicie, to ich nie odbudujecie. Co najwyżej odbudujecie dla przyszłych pokoleń. No i co tu więcej mówić. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Jeżeli czujesz się zestresowany, zmęczony, spróbuj może się przejść po lesie. Może akurat to jest ten kawałek, którego ci brakowało. Oddychaj głęboko. Bo to, że czujemy zapachy, to nie jest tylko tak, że czujemy zapachy tak jak słyszymy dźwięki, że nasz jakiś receptor oddziaływuje, tylko tak naprawdę wchłaniamy to, co czujemy, a często, prawie zawsze to, co czujemy w lesie, jest pozytywne. Także spacerujcie po lasach. No i zapraszam do następnych odcinków. Dzięki, hej!